A, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną partię. W sumie analizę kolejnej partii z odległych czasów, moi drodzy, szachy romantyczne. Mimo że Niemcy, mimo że w Niemczech miała partia miejsce, rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty, więc jak widzicie szmat czasu temu, białymi bierkami grał to Siemion Ałapin, moi drodzy, litewski szachista, który grał rzekomo bardzo silnie. Jego rywalem natomiast w tej partii był Johhanes Metger. Nie będę przeciągał wstępu, kawka czy też herbatka w dłoni, co? Jedziemy. No kawka o tej porze ktoś powie, no nie wiem, może ktoś jest nocnym markiem, albo ewentualnie pracuje po godzinach, bądź też po prostu jest uzależniony od kofeiny. Dobra, moi drodzy, jedziemy. Partia krótka, aczkolwiek treściwa, myślę, że będzie można coś z niej tutaj wynieść. Wszystko rozpoczęło się od posunięcia E cztery, E pięć. A jakie ruchy teraz grywacie? To jest dosyć ciekawe. Skoczek F trzy ja grywam, <clears throat> sorry, bardzo często. F cztery czasami na sztuczki, gambit królewski. Skoczek C trzy, żeby dojść do F cztery, gambit wiedeński. To akurat moje repertuary. Repertuary, no mój repertuar. Repertuar chyba nie ma liczby mnogiej, chociaż może i ma. Goniec C cztery jest ruchem, D cztery jest ruchem, <laughs> hetman H pięć też. Masa opcji. Tutaj, moi drodzy, goniec <clears throat> C cztery. Jak słyszycie, to z głosem ewidentnie jest nie tak. Goniec C cztery jest to debiut gońca, czy też otwarcie gońca, Bishop's Opening, no nazywa się fajnie. Wchodzimy gońcem do gry, skoczek F sześć. Pion wisi, jak go bronić? No D trzy przychodzi do, do głowy, oczywiście goniec jest już uwolniony poza łańcuchem pionów, więc gramy D trzy bez kompleksów. Bez kompleksów gońca. Kompleks gońca, to jest też ciekawa idea, moi drodzy. Kompleks gońca. No oczywiście mam na myśli gońca, który na F jeden zostałby zamknięty i najpierw padłoby posunięcie D trzy. Dobra, nie brnę w to dalej. Goniec C pięć. No jak widzicie, moi drodzy, tutaj logicznie czarne odpowiadają. Rozwinęły dwie lekkie figury do gry, zagrały pionem do centrum, są gotowe do krótkiej roszady, być może zaraz zagrają D sześć, być może nawet takie idee. No często właśnie my jako białe chcemy <clears throat> w tego typu strukturach też uderzyć poprzez D cztery. No ale wiadomo, wtedy być może nie tracimy czasu na D trzy, po prostu tylko gramy C trzy, D cztery. Pozycja koło równej, nie ma co faworyzować żadnej ze stron. Skoczek C trzy, mamy D sześć i w tym momencie myślałem o jakimś takim posunięciu. Takim, bądź też skoczek F trzy, bądź też może nawet coś takiego, oczywiście jest to słabe, <laughs> ale myślałem o tym. Tutaj jednak, moi drodzy, goniec, kiedy już nie ma powrotu, zostaje odcięty, no to skoczek A cztery z napadami. W biały dzień goniec jest podbiciem, więc można by było odejść po prostu po wybiciu, odbić, odbić za i wieża czuje się świetnie. No żaden ruch wieżą nie został wykonany, ona już ma um, półotwartą linię. Tutaj jednak goniec B cztery szach. Hmm, jakbyście odpowiedzieli, można gońcem się zasłonić, można hetmanem, czego nie polecam, można też zagrać pion C trzy. W tym wypadku pion C trzy poszło i goniec A pięć. Goniec został, moi drodzy, ocalony. Wow, coś, coś pięknego. Czarne włożyły, żartuję, nie został ocalony, bo poszło B cztery i po goniec B sześć skok bije. Bicie oczywiście z A, żeby wieżę wprowadzić już do gry. No i kilka manewrów miało miejsce, no i nie ma, moi drodzy, pary gońców u czarnego. No dobra, ale czarny ma otwartą, moi drodzy, linię, linię A dla wieży. No i dobra, tak można. F cztery.
F cztery, atak, moi drodzy, atak pionka niecentralnego na pionka centralnego, więc przy ewentualnie takiej wymianie, no to jest to faworyzujące, jakby nie było dla, dla białego. <clears throat> Dlatego też czarny nic z tym fantem nie robi i co? Chciałoby się powiedzieć, roszuje. Można by było roszować, pozwolić na F B E pięć, D B E pięć, jakiś skoczek F trzy, skoczek C sześć, to były ruchy ok. Tu jednak po F cztery mamy skoczek C sześć. Oczywiście inną opcją też było odbicie na F cztery, co wielkim błędem nie było. Skoczek F trzy dopiero teraz, czy jak widzicie, najpierw pion idzie, a jak pion idzie z F, to co to zwiastuje? To zwiastuje, że będzie roszada i wieża, moi drodzy, będzie tutaj się fajnie rozgrywać po ewentualnej wymianie. Wieża będzie fajnie się rozgrywać na linię F, oczywiście jeszcze mając na uwadze to, że goniec patrzy na F siedem, więc może przeciwko F siedem będą ataki i zobaczymy, czy tutaj czarny da się porobić. Krótkie roszady po obydwu stronach, goniec G cztery, powiązania, ostatnia lekka figura w grze, powiązany jest oczywiście skoczek z F trzy. No i co? No i nic. Wyglądałoby na to, że proste szachy. Też tak gramy, ktoś powie. Jak najbardziej. Może to jest partia jednego z was, nie wiadomo. Rok tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty. Bądź też waszych, waszych przodków. H trzy. Jakaś furtka dla króla, przydatna, kopniak dla gońca, znak zapytania. Być może goniec H pięć. Tu jednak dobrowolne wybicie, moi drodzy, na F trzy. Skok traci życie, hetman bije F trzy. Hetman wchodzi do gry, więc nie wiem. E, znaczy nie wiem. Ogólnie rzecz biorąc, podejściu tutaj wiadomo. Gońca można by było zamknąć, więc w sumie był out of question to, to zagranie tym, e, tym gońcem, tak? No, można by było jeszcze próbować, oczywiście w to będę brnął dalej, można by było jeszcze próbować jakieś takie, takie sztuczki, tak? No ale to wiadomo, to się wszystko broni, hetman może odejść, nic nie ma. Nic nie ma, no co, hetman się wedrze, jak, jak skoczek zostanie zabity, no i co dalej? Więc tutaj out of question, tak jak mówię. <clears throat> No dobra, ktoś znowu powie, buractwo po angielsku gadasz. <laughs> Jeżeli dla kogoś w ogóle mówienie w innym języku, bądź też wplatanie innego języka jest buractwem, no to dobra, nieważne. <laughs> To co nie jest, albo co jest prawdziwym buractwem. Tu jednak bicie gońcem, hetman bije F trzy. Hetman się rozegrał, moi drodzy, zobaczcie. Aż, no, w gambicie, który nazywa się Muzio Gambit, który rozpoczyna się od gambitu królewskiego, żeby mieć taką pozycję, oczywiście czarny wtedy nie stoi tak rozwinięty jak teraz, znowu tego czarnego się czepiam, to żeby mieć taką pozycję, o taką, to musimy poświęcić skoczka. A tutaj biały ma to, można powiedzieć, za tak zwany frajer. Za frajer, za, za darmo. E B F cztery w tym momencie, goniec B F cztery. Wszystkie lekkie figury w grze. Wieża świetnie na linię F, moi drodzy. Hetman świetnie rozwinięty. Nie ma się co czepiać. Nawet jeszcze w takim, można powiedzieć, idealnym świecie może tego typu ustawienie. Jakieś strojenie się na, na, na ciężkich figur na linię F.
Na co tam u czarnego? No czarny, moi drodzy, zabezpieczył króla. Dwa skoczki kontra dwa gońce. No tego typu batalia na życzenie w sumie e, obydwu graczy, no bo tak grali, tak powymieniali, tak. Tu otwarta linia, aczkolwiek nie można się dobrać tutaj do pionka. Może tego typu ruch, nie wiem. Może jest to wolne. Tutaj, jak widzicie, nie ma skoczka, czyli skoczek jest kompletnie pograniczany. No ma te pole tutaj E pięć. No i właśnie poszło skoczek E pięć. No i jest atak, moi drodzy. Można by było się wycofać. No ale o to chodzi, żeby ten skoczek zdominował pozycję. No i czarny mówi tak, haha, goniec musi odejść i teraz tak naprawdę, no niby ma parę gońców biały, ale będzie musiał się tymi gońcami gdzieś tam wycofywać. A biały mówi, nie będę. Guzik z pętelką, bije po prostu, co prawda pozbawiam się pary gońców, ale nie ma skoczka, który był jedyną aktywną figurą jako tako. Figurą aktywną w grze u czarnego. Hetman G trzy. Jaka jest idea? Idea jest, moi drodzy, taka, żeby atakować pionka i dorzucić wieżę jedną, dorzucić wieżę kolejną. Później gdzieś tym hetmanem może się przemanewrować, iść G cztery, G pięć, zmiażdżyć czarnego monarchę. No, plan fajny, ciekawe jak z realizacją. Pion wisi, jak bronić. No przychodzi do głowy król H osiem, tak, oczywiście żartuję. Ehm, hetman D sześć. Prostolinijny ruch, hetman, moi drodzy, wchodzi do gry, wieże zostają połączone, pionek jest broniony. No to tak jak się zapewne domyślacie, wieża F pięć wisi znowu. Wieża A E osiem, akurat wieża, z, moi drodzy, z A. No co z tego, że miała tą półotwartą linię, jak nie można było z tego kompletnie skorzystać. Goniec jest tu bardzo silną figurą, zwróćcie uwagę na to. Ogólnie te figury białego stoją dobrze, biały stoi nieźle, aktywnie. Czarny, mam wrażenie, że się broni. Już, mimo że jest dopiero siedemnaste posunięcie. Wieża A F jeden. No i zobaczcie, co się dzieje. Czy to nie wygląda pięknie? Tylko zdjęcie i, i w ramkę. Zdjęcie i w ramkę, ewentualnie do dowodu. <laughs> Do dowodu. Wieża za na F jeden. Co grozi? Słucham, jak myślicie, w tym momencie. Zwróćcie uwagę na to, że hetman się ustawił tutaj nie bez kozery, no bo zrównał się na jednej linii z królem, więc tak naprawdę ten pion nie broni skoczka. On jest związany, grozi bicie tu. Proste, jak dwa razy dwa, więc król H osiem, żeby oczywiście można było odbić tego skoczka w razie W. I co teraz nastąpiło? Bicie? Jak myślicie? Bicie, jak myślicie? Nie, tu nastąpił ruch, którego nie spodziewacie się, moi drodzy. To, to, to się mogę założyć. A cztery proponuje Stokryp. Wujek Stokryp, Stokryp mówi A cztery. Wieża, e, przepraszam, wieża hetman F dwa, o, żeby się stroić na linię F. Fajnie to stoi aktywnie do białego. Tu jednak król, moi drodzy, H jeden. Taki ruch profilaktyczny, prewencyjny. Pozycja jest dobra, my się nie śpieszymy. No i on, no i okej. Jak najbardziej tak mógł, tak chciał, tak zagrał. Wieża, moi drodzy, E siedem. Być może to pole będzie potrzebowało więcej obrońców po ewentualnym odejściu skoczkiem. Być może to jest jakaś opcja zdwojenia się tutaj, chociaż nie wiem, jaka idea miałaby być tutaj dołożenia wieży na, z F na E. Ten pion jest klinem, tak więc tutaj wieże nie będą nigdy silne.
No i to jest przewaga, moi drodzy, gońca nad skoczkiem. No i oczywiście opanowana linia F. Nie ma figury chyba u białego, która stoi źle. Nie ma figury u czarnego, która stoi dobrze. <laughs> No tak to wygląda brutalnie niestety. Hetman H cztery. No tutaj każdy ruch jest yy, kolejnym krokiem ku, ku zwycięstwu. Każdy ruch jest kolejnym krokiem ku zwycięstwu, moi drodzy. Hmm, tutaj znowu pojawiają się, jakby nie było groźby, tak? No kolejna figura, moi drodzy, patrzy, tak? Na ten punkt. Ten punkt jest tylko dwukrotnie broniony, więc tutaj wiadomo, jakaś jakość, no ale to jest też miejsce być może dla wieży, to jest też miejsce być może dla pionka. Tutaj atakowanie ma wiele, wiele twarzy. No, ma nie jedno oblicze, słuchajcie. Można atakować bardzo elastycznie na różne sposoby, tak? No skrzydło królewskie jest takie troszeczkę opustoszałe, więc biały może korzystać z tego, że ma więcej przestrzeni, stoi lepiej, aktywniej. Ale oczywiście partia trwa, to nie jest koniec. Ja myślałem tutaj skoczek G osiem początkowo. Skoczek G osiem i co? Nic się nie dzieje. No G cztery. No dobra, no to F sześć i co? G pięć? No niby tak, ale bezpośrednio, no nawet, nawet po biciu skok odbija i nie widzę jakiejś tam, jakiegoś manta dla czarnego od razu. <laughs> Manta dla czarnego. Zablokują mi ten kanał. E, tutaj, moi drodzy, mamy jednak po hetman H cztery, hetman D siedem. Z bliżej nieznaną mi ideą. Nie wiem, nie znam się, może wy powiecie, co, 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 co to za ruch? Co to za ruch, co on ma na myśli? E, no i partia, moi drodzy, trwa kilka posunięć. To jest błąd. To jest błąd. Dlaczego? No bo skoczek stracił obrońcę. Zobaczcie, raz, dwa, trzy. A tu zaznaczymy na kolor. A taki <laughs> sraczkowaty troszeczkę. Trze-, trzech atakujących, jeden obrońca. No nie, no to nie może się dobrze skończyć. Oczywiście, no niby skoczek mniej warty od wieży, więc zazwyczaj jakości nie oddajemy dobrowolnie, ale tu jest atak, moi drodzy, więc za atak oddajemy wszystko, nawet i hetmana. Za dobry atak skuteczny. Kolejnym ruchem jest oczywiście wieża B F sześć. Tu można poddać partię. Partia jeszcze trwa, niemniej jednak, moi drodzy. Tutaj pada agonalne B pięć. B pięć i oczywiście wieża H sześć. E, tu jest koniec partii dopiero. Jaka była idea? Taka była idea, moi drodzy. Idea, e, idea tego, tego ruchu oczywiście. Dlaczego nie było to bite? Jak myślicie, tylko poszło jakieś tutaj B pięć z atakiem na gońca. No bo oczywiście, jeżeli to zostałoby odbite, no to hetman F sześć. Hetman F sześć. Po król, moi drodzy, G osiem. Jak kontynuować grę? Wieża F trzy. Dzień dobry. Witam serdecznie. Wieża nie może bronić, ani jedna, ani druga. Jak te wieże stoją, moi drodzy? No tragicznie. Wieże tutaj na przekątnych. No, biały nie miał pomysłu na grę od początku. Tutaj poszło, tak jak mówiłem, agonalne już. B pięć. No i w tym momencie zauważył pewnie, że jest po wszystkim wieża H sześć. To jest ruch. Ależ piękne posunięcie. Tu grozi, moi drodzy. Później mat. Co by się stało, jeżeli, moi drodzy, wybilibyście tutaj czarnymi? Znowu powtórka z rozrywki, znowu F sześć jest słabe, no bo hetman musiał bronić tego F sześć wraz z pionkiem. Tu się wszystko rozlatuje.
Po król G osiem. Co gramy? A kuku. <laughs> Ta sama idea w ogóle, nie? Otworzony król, moi drodzy, jak <clears throat> okno w sierpniu. Po całej nocy. Dobra. Czarny troszeczkę się przewietrzył, ale nie wyszło mu to na korzyść. Czarny grał bez planu, miałem wrażenie. Czarny się broni od początku. No, siła dwóch gońców, w sumie tego jednego gońca, gońca S B. No i co? Siła, wiesz, otwartej linii, otwartej... Nie będę tego nagrywał od początku. Siła, moi drodzy, ciężkich figur na otwartej linii. Hetman, który był bardzo aktywny. No i tak na dobrą sprawę cały czas biały miał pomysł na, na, na grę. Grał bardzo agresywnie i, no i wykonywał swój plan, miałem wrażenie. Czarny grał tak, tak jak ja, czyli słabo. <laughs> Dobra, dziękuję za uwagę i oczywiście do usłyszenia. Kiedy?